Hejka, z tej strony pan Michał, a dziś po raz kolejny zagramy w Farminga 17. To jest już chyba 8. odcinek, a dzisiaj będziemy zajmować się dalej zwierzątkami, ale tym razem nie będą to krówki. Krówki tutaj mamy ogarnięte, niczego nam nie potrzebują, mają dużo jedzonka i co najważniejsze, zobaczcie, ile ich już mamy. Są 34 krowy, od chyba ostatniego odcinka ta liczba wzrosła o ponad połowę, jeśli dobrze pamiętam. Ale uwaga, dzisiaj skupimy się na świnkach. Kupiłem już dwie świnki, tam im trochę tej paszy dałem, bo akurat jeśli chodzi o świnie, to można im kupować paszę, nie trzeba jej po kolei przyrządzać. Dlatego dzisiaj spróbujemy je tutaj troszkę bardziej nakarmić, a jeśli czasu starczy i w ogóle, to kupimy ich trochę więcej. Jak widzicie, tutaj dalej mi się rozmnażają sobie te zwierzątka. Tutaj chyba już ze dwie krówki mi się same urodziły, więc nie muszę ich na razie kupować, a potem pewnie będziemy je sprzedawać. Ale nim przejdziemy jeszcze tutaj do ogarniania naszych prosiaczków, to pokażę Wam kilka nowości, które tutaj są na mojej farmie. Przede wszystkim już na pierwszy rzut oka widzicie, że mamy nową przyczepę, bo tutaj kupiłem też duże pole, to jest chyba ogromne pole, no, numer 23 pole, zerknijcie sobie. Jest dosyć sporych rozmiarów, trochę kosztowało. Trochę czasu mi zajęło po prostu zarobienie na te całe, wiadomo, pole, bo kosztowało chyba około 300 tysięcy. To nie są małe pieniądze w tej grze. No i kupiłem taką przyczepę, bo po prostu tym podstawowym metaltechem to ciągle trzeba do silosu tutaj na farmę jeździć i zrzucać, bo się nic nie mieści. Ale przyczepy nie sprzedałem ze względu na to, że stwierdziłem, że mi się po coś przyda, tak? Stoi tutaj nieużywana, ale dzisiaj z uwagi na te właśnie świnki wpadłem na pomysł, jak ją sobie wykorzystamy, ale o tym za chwilę. No tutaj też kupiłem nowy siewnik. To pole jest ogromne, więc wypada jakoś szybciej to pole obrabiać, więc po prostu kupiłem nowy siewnik i on jest z kultywatorem, tak? Nie musimy tutaj dwóch jakby pracowników zatrudniać czy coś, tylko po prostu on kultywuje tą glebę i od razu sieje to, co chcemy. Tak jak tutaj, o, zobaczcie, pole tu jest już obsiane, też nawiezione i tak dalej. I tutaj już czekamy na wzrost roślin, ale właśnie tym może zajmiemy się innym razem i przejdziemy teraz do ogarniania naszych świnek. I co ja chcę z nimi zrobić? Wpadłem na taki pomysł, bo w ogóle wcześniej, żeby krówki miały lepszą wydajność, tą całą karmę musiałem sam przygotować, tak? Kiszonkę, słomę, siano, wszystko musieliśmy samemu zrobić. Tutaj w sklepie, zaraz wam pokażę, Palety. Tutaj w sklepie mamy worek paszy dla świń. I po prostu nie musimy tej kukurydzy siać, bo to też trzeba mieć do tego sprzęt i tak dalej. I tutaj są worki paszy, które już wystarczy wysypać do koryta i świnki będą miały co jeść. Dlatego wpadłem na taki pomysł. Chciałem przetransportować początkowo jakieś palety pick-upem, chciałem kupić tego pick-upa, ale doszedłem do wniosku, że nie, zrobię to w inny sposób. Też myślałem, żeby zwolnić przyczepę, załadować to, zapiąć i po prostu przywieźć, ale postanowiłem to też zrobić jeszcze inny sposób, a mianowicie, co zrobimy? Do tego przyda nam się właśnie ta naczepa Metaltecha, przyczepa, którą sobie tutaj zostawiłem, nie sprzedałem jej. Po prostu mam nadzieję, że tak się będzie dało zrobić. Gdzieś tam chyba podglądałem na YouTubie i w ten sposób można to wszystko ogarnąć, że po prostu te worki z tą paszą dla świnek uda mi się wysypać do tej przyczepy, a tam już po prostu zawieziemy to do koryta u naszych prosiaczków, ale czy tak się uda, no to zobaczymy. Moim zdaniem tak, będzie się w ten sposób dało zrobić. Tak. Po tylu zakupach i tak mam wciąż fajny budżet, idzie nam coraz lepiej, tam dzięki temu polu, co kupiłem, to po prostu się naprawdę teraz da zarobić na własnym gospodarstwie i nie muszę wykonywać wielu misji dla tam naszych sąsiadów, dlatego też teraz będziemy mogli się chyba bardziej skupić na własnym gospodarstwie, aniżeli tam pomagać innym, dlatego co chcę kupić? Zastanawiam się nad nowym kombajnem, po prostu ewentualnie nad nowym kombajnem albo żniwiarką do niego. Chociaż to są też niemałe pieniądze. Mam upatrzony jeden kombajn. On kosztuje chyba ponad 200 tysięcy, a wiadomo, ze żniwiarką no to muszę tak około 250 tysięcy euro sobie przygotować. Dlatego no to mi jeszcze troszkę zajmie, ale no mam takie coś w planach. Ewentualnie myślałem też nad traktorem, ale bo wtedy miałem siewnik i kultywator osobno, więc potrzebowałem więcej traktorów jakby do obrobienia jednego pola w jednym czasie, a teraz mam jakby wygodniej, tak? Mam jedno narzędzie do dwóch rzeczy. Okej, dość gadania, zajmiemy się tym, co chciałem zrobić, czyli idziemy do sklepu kupić, może na sam początek kupię, no nie wiem, ze 4 te worki. Bo tu ile tu jest? 1000 litrów, czyli wychodzi na to, że do przyczepy nam powinno wejść 8000 litrów. Ile ja tego już kupiłem? 4 czy 3? Są 4 palety, oczywiście wstawione do środka, nie na zewnątrz, ale no... Nowe maszyny.
Okej, zajmiemy się teraz załadunkiem. W ogóle ja mam tutaj widły do bel. To nie są widły do palet, ale działają, tak? Więc tutaj troszkę oszukujemy grę, oszukujemy system, ale no jak działa, to działa, na cholerę drążyć temat. Jaki tu prosiak jest na tym. Okej, i teraz zobaczymy, czy uda mi się to wysypać do przyczepy, bo wcześniej do tego siewnika, co kupiłem, udało mi się też dokupić oczywiście ziarna i je nasypałem przez górę, tak? Tam można otworzyć ten siewnik i go uzupełnić takim workiem big bagiem i nie mam pojęcia, czy to wtedy... O, nam się rozsypuje coś. Nie mam pojęcia, czy te nasiona ze sklepu z palet są jakieś lepsze, czy po prostu to jest taki bajer, żeby się bawić w symulację, czy jednak to ma jakieś swoje zastosowanie. I tak, jak widzieliście, udało nam się wysypać do przyczepy paszę dla świń, czyli mój pomysł po prostu został zrealizowany. I tych świń nie mam za wiele, więc tej paszy też dużo na razie nie będę potrzebował. Czekajcie. No i właśnie tutaj jest tak, że jak opróżnimy tą taką paletkę z tym big bagiem, czy jak to tam się nazywa, to ona znika. Nie podoba mi się też, że o, widzicie, już się rozsypuje. Moim zdaniem powinno być coś takiego, że jak podjedziemy z taką paletą, to jest jakiś klawisz, który jest odpowiedzialny za otworzenie tego dołu tam, żeby ta paleta się bez problemu sama nie wysypywała, tak? Bo z siewnikiem miałem taki mały problem, że jakoś mi się on automatycznie zamykał, nie wiem dlaczego, i tam kilka razy musiałem się męczyć i go otwierać, nim uzupełniłem sobie zbiornik w siewniku. Myślę, że jednak te 4 palety na razie wystarczą i nasze świnki będą miały co jeść. Chociaż chyba sobie jeszcze kupię jedną paletę i ją tak postawię w razie W, wiadomo, że mamy widły, to możemy to tam przetransportować. I co jakiś czas można coś dowieźć, żeby tak do sklepu nie jeździć, chociaż myślę, że w przyszłości jak mi się zwolni mi się... Co mi się zwolni? Zwolni mi się ta przyczepa na belę, to tam po prostu kupię tego sporo, załaduję, zapnę i wywiozę, tak? Ale na razie to... Dobra, nawet nie będę kupował. Myślę, że wjedziemy jeszcze na chwilę na moją farmę, zmienimy sobie końcówkę do tura, wezmę sobie, o widzicie, jest zapełnione w 50% prawie. Wezmę sobie, zmienię końcówkę na tą zwykłą taką łychę i też u świnek pewnie trzeba posprzątać. Dokładnie, jest czystość na słabym poziomie, więc przy okazji sprzątniemy to, co tam rozsypały. A może później, jak nam się uda, to kupimy tych świnek więcej, a potem będziemy je sprzedawać i na nich zarabiać.
Tak jak na krówkach. Chociaż jakoś już powinienem sprzedawać te krowy, ale mi ich szkoda i... Chociaż no wiadomo, że albo możemy je sprzedać, albo zostawić, żeby dawały nam mleko. Ja powiem wam, że mam te... O, co tu mamy? Jęczmień. Mamy jakiś jęczmień? Czy mamy? No coś tam jest, ale nie jest tego dużo. Cena też nie jest powalająca, więc nie będę się tym tematem zajmował w tym momencie. Właściwie te zapotrzebowania i te ceny... Strasznie jest ciężko w tym farmingu szybko zarobić. Nawet sprawdzałem, to kiszonka nie jest tak opłacalna jak w 15. Tam za jedną łychę się chyba dostaje 600 euro, coś takiego. To nie są jakieś mega porywające pieniążki. Okej. Teraz sobie pozwolę zmienić to narzędzie. Czekajcie, najpierw sobie odepniemy jeszcze przyczepę. Nie będziemy z nią tak tutaj kołować. Okej, zostawiamy widły. Bierzemy naszą łychę. Podpinamy i jedziemy do naszych świnek. Właśnie o tyle gorzej, że świnki są trochę jednak oddalone i w momencie, kiedy mamy mało pojazdów i bez przerwy z nich korzystamy, to jest problem taki, że musimy się trochę najeździć. Ale no potem oczywiście ten problem zniknie, bo będziemy mieli więcej sprzętu, to też w ogóle mam taki plan, że chcę już sobie powoli tak jakby posortować sprzęt, który będzie odpowiedzialny za pewne kwestie. I na przykład chciałbym zrobić tak, że Zetor, którym właśnie teraz jedziemy, w przyszłości będzie tylko odpowiedzialny za tutaj ogarnianie zwierząt, tak? Będzie stał przy krówkach albo przy świnkach i on nie będzie miał jakby potrzeby, nie będzie go potrzeba po prostu używać w polu, tak? Będzie odpowiedzialny za tam ładowanie paszy, będzie za coś tam, ale żeby był cały czas na miejscu. Ale no to do tego jeszcze dojdziemy, bo tu już spora droga. Powiem wam właśnie, gram w kilka dni, może kilka dni w tego farminga i do tej pory no za dużo to nie zarobiłem. Ale no to jest po prostu ciężkie początki, wiadomo. Trzeba to w przyszłości ogarnąć. I chyba do świnek tutaj powinniśmy już skręcić w lewo. Jak dobrze pamiętam, tak jest. Tam już są świnki moje, widać jakiś sprzęt tam zostawiłem nawet. O, ledwo, ledwo podjechaliśmy.
Okej, tutaj są jakieś pola. W ogóle w przyszłości też chciałbym zamiast tych jakby zrobionej paszy sam zadbać o to, żeby moje świniaki miały co jeść, ale one po prostu potrzebują ziemniaków, potrzebują kukurydzy, a to jest kolejny drogi sprzęt do kupienia i to nie jest takie proste. No i chlewik nasz wygląda w ten sposób. Sobie widzicie, chodzą dwie świnki, ale z jaką gracją tamta się porusza. Czystość spadła o tyle, a zobaczcie, co tu było. No tak brudno to akurat nie było. Czekajcie, czy mogę to rozładować bokiem? Tak, nie muszę. No ale no chwila, chwila. Panowie. O, w ten sposób. Okej, i zobaczymy, jak tam nasze zwierzątka sobie teraz. No teraz wszystko jest w miarę uzupełnione, aż te prosiaki nie jedzą tyle, są dopiero dwie świnki, więc ich tyle nie potrzeba. Ej, czekajcie, sprawdzimy, czy można ujeżdżać świnie. Taki ogonek, tyłeczek. Krzycz Trypson! Krzycz to głośno! Ui, ui. Można ujeżdżać świnię, ale trzeba uważać, żeby z niej nie spaść. Bo tutaj... No jak chrumka, chyba jej się podoba, co? Dobra, można powiedzieć, że poujeżdżałem świnie. Jakkolwiek to sobie nie zinterpretujecie. Ale modele tutaj zwierzątek są fajne, dźwięki też są fajne. I chyba we dwie to wy się tu trochę nudzicie, co? Ej, patrzcie nawet. Czekajcie, albo mi się wydawało. Nie, rusza nawet ogonkiem, o proszę. Nie, no <laughs> akurat modele... No i co się patrzysz? No tyłkiem się do nas odwróciła i zadowolona. No gdzie uciekasz? Dobra, zostawimy je już w spokoju. Są jakieś domki dla świnek, nie można tam niestety wejść. Dobra, słuchajcie, świnie mamy nakarmione. Ej, patrzcie, nawet chyba na maksymalny ten. Czy nie? Bo tutaj mam 15 kukurydzy? 15 jednostek. Aha, bo... Ale jestem głupi. Jest po prostu na... W tej łyżce całej 15. Ja się tak zastanawiam, co ja mam na tej przyczepie. Słuchajcie, skoro tutaj nam jeszcze troszkę pieniążków zostało, nakarmiliśmy na szybkości nasze prosiaki, to chyba zrobimy im niespodziankę i dokupimy parę koleżanek. Oczywiście, żeby to zrobić, to jedziemy do handlarza zwierzętami, nie będziemy płacić tutaj za transport. Czekajcie, tylko gdzie ja zostawiłem... Gdzieś widziałem, aha, już wiem, już wiem. Dzisiaj widziałem, gdzie mam ten sprzęt. Czasem mam tak, że się pogubię w tym wszystkim. Ale już pamiętam, potrzebuję właśnie przyczepy do transportu naszych zwierzątek.
I o co chodzi? W ogóle też zastanawiałem się nad tym, jak dokładnie tutaj działa nawożenie, czy te nawozy jakby naturalne, typu tam gnojówka i tak dalej, są lepsze od tych sztucznych. I chyba wyszło na to, że nie, albo i nawet te sztuczne są lepsze. I nie wiem, czy jest sens w ogóle w tej grze jakby nawozić tym wszystkim, bo tam jest obornik i tak dalej. No nie wiem, jeśli wiecie coś więcej na ten temat niż ja, no to możecie mi napisać w komentarzu, coś podpowiedzieć, bo tak naprawdę w poprzednim farmingu ja się tak zwierzątkami nie lubiłem zajmować i nie mam pojęcia, czy się opłaca, czy nie, czy lepiej właśnie inwestować, czy lepiej inwestować sobie w te nawozy sztuczne. Okej, kupimy świniaki, a kupimy ich nawet 9. Ile to będzie kosztowało? No 30 tysięcy, trudno. Kupimy. Na razie tyle tych świnek mi wystarczy, nie będę ich więcej kupował. Chociaż nie miałem nawet zamiaru ich kupować, ale no może się to na coś przyda. Obejrzymy sobie świniaki. A to jest, kurczę, jakiś właty dalmatyńczyk. Te też są właty. No słodkie prosiaki. Szkoda, że te zwierzątka się jakoś tak nie ruszają podczas transportu. Są takie trochę martwe, ale no trudno, wystraszone pewnie, no to kamuflują się, żebyśmy im nic nie zrobili. I teraz, no cóż, pojedziemy sobie je zawieźć i niech dzieje się co chce, zobaczymy. Możliwe, że w przyszłości zajmę się tym jednak obornikiem, żeby wam pokazać i sam sprawdzić, jak to tutaj działa, bo tych nawozów jest sporo. Nawet gdzieś tam oglądałem dzisiaj, że chwastowniki są, znaczy dodali chwastowniki i przez moment zastanawiałem się, po co to w ogóle jest, ale sobie potem obczaiłem co i jak i tam też w jakiś sposób poprawia to zbiory. Więc w sumie jakby człowiek tak chciał od A do Z sobie swoje pole ogarnąć, ale szybko w sumie jedziemy z tymi świnkami po wybojach, żeby im się tutaj krzywda nie stała. No dobra, jakby człowiek chciał sobie sam pole ogarnąć od samego początku do końca, to jednak strasznie trzeba temu czasu poświęcić, od właśnie przygotowania gleby, potem kultywowania, zaorania, czy też posiania, no po prostu tych kurczę, etapów doszło jeszcze sporo i żeby uzyskać jakąś super wydajność, trzeba naprawdę się tutaj postarać i samemu dużo też ogarniać. Okej, świnki mam, no i już nabrudziły. Przecież dużo czasu nie minęło, a tu już jest brudno. Okej.
Wyładujemy sobie nasze prosiaki. Tutaj się trzeba już bardziej postarać i podjechać do zagrody. Okej, wyładuj. Czyli mamy 11 świnek. Zobaczymy jak teraz. 11, wydajność 100. No tutaj im paszy wystarczy, chyba że to się jakoś odświeży. No i właśnie, tu jest obornik płynny, obornik zwykły i tutaj będziemy nad tym się potem skupiać, ale na razie zobaczę jeszcze, czekajcie, muszę sobie im słomy chyba więcej dać. Teraz właśnie jak jest więcej zwierząt, to można im więcej tego pożywienia i wody dać. To wypełnimy im wszystko na maksymalny poziom, żeby tutaj nie trzeba było zaraz z powrotem zaglądać. Nie no, koryto tutaj bez sensu. Czyli dużo nie zmieniło się. No i tutaj oczywiście musiałem im trochę słomy wysypać, żeby tego obornika się zrobiło. Ale za dużo też tego nie wysypałem. No i co jest? Czekajcie. Woda, słoma, no to oni by tak, te świny, boże, świnki by tak mało tego potrzebowały? No i to by było super, bo wtedy byśmy nie musieli tak często do nich zaglądać. One by się rozmnażały i byśmy mogli je sprzedawać potem. No nie wiem, tak czy siak, świnki mamy ogarnięte, krówki mamy ogarnięte, więc jeśli chodzi o zwierzątka, na razie to będzie wszystko. Owiec, nie wiem, jakoś mnie nie kusi, żeby tutaj owce kupować, ale jeśli chcecie, to w przyszłości na pewno jakiś tam materiał z tego nagramy. W tym odcinku to będzie wszystko. Pokazałem wam, jak tutaj zająć się świnkami, ogarnęliśmy tutaj je trochę i cóż, jeśli wam się filmik podobał, możecie zostawić łapkę w górę, a mi pozostaje wam po prostu życzyć miłego wieczoru. Do zobaczenia, cześć!